Doberek, z tej strony Grow a Garden. No, mamy tutaj spory okaz. Patrzcie, no to na razie tak słabo to wygląda, bo ja no, ja jestem trochę słaby w tę grę. Ale tu mamy to nowe, jak byliście na, na evencie, możecie mi napisać w komentarzach. To dostaniecie taką krowę. Ciabiara. Halo, siema. Siema, tu mój widzek, widzę. Pokazuje mi się. O, co my tutaj mamy, profesor? Ale to są słabe rzeczy, gościu. Ja chcę na jaja to dać. Co chcesz mi dać, gościu? Halo. Co chcesz mi dać? Ja ci mogę dać... Mm, Z. Nie chcę. Spadaj. Okej, dobra. Zobaczymy sobie po pierwsze w jajcach. Okej, no słabe rzeczy takie. Dla ciabra. Ale nie jestem ciabra. Mam jeden quadryliard, więc by było coś dać komuś. Ale po pierwsze, nie wiem, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Okej, za dwie minuty. Ty, bambus. Wow, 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 wow. Dobra. Dobra, ej, tu będzie coś odblokowanego, widzę. Dobra. Mamy bambusa szesnaście i to nam pomoże. Spróbujmy coś zrobić w naszym ogródku nowego. Okej, zasadzimy sobie tutaj rzeczy. Ale nie wiem, czy to się wszystko zmieści. Spróbujemy chociaż. Niech się zmieści. Nie no, zmieści się. Co to jest? No zmieści się. To będzie wszystko teraz bambusa. Ciche tu. Dobra, mamy porozstawiane i ja... Wow, siema. Jaki duży bambus. O, ja nie mogę. Dobra, ja bym teraz poszedł po wodę, żeby ją nalać. Uff, Dobra, to jest tutaj. Nawet strażacy nie mają? To konewkę kupię. Pa. Nie, mój duży bambus. Ej, ale ciekawe, ile bym za niego dała. Okej. Wow, sto trzy. Ej, no nawet git, git, git. Okej, mamy konewki. trzydzieści razy. O my god, ile razy ja to mogę. Ja nie mogę. Okej, podlejemy co? To podlejemy, to podlejemy, marchewki podlejemy. To podlejemy, to podlejemy. To, to, to. Aha, ja mam jajko przecież do otworzenia. Ale mi się zapomniało. Okej. I co? O, kotek. Siema. Siema, kiciu. Eee, nawet by słabe to. Okej, to musimy na pewno podlać tysiąc razy. A ja nie chcę się potem spinać, no. Okej, podlejemy sobie tutaj jakieś rzeczy. Najważniejsze są bambusy. A tak po prostu są ważne. O, już nie mamy, dobra. Eee, no dobra, ale ile tutaj ludzi w ogóle na serwie? Ty, tylko... Ty, tylko cztery ze mną? Ty, to mało jak na takie coś. Może zaprośmy kogoś. Dobra, zaprosimy naszych przyjaciół. Okej, dawaj Kubę. Zapraszamy i ich wszystkich do nas. Ale mnie ciekawią o te lody. Szybko, bo tu będę ten, dostawa przecież jest. Za cztery minuty już była. Wow. Ty, ale co to jest? Co to? Ty, zobaczmy. Ty, ale mnie to ciekawi, to jakieś dziwne jest.
Tun, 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 sahur, ta, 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 sahur. I zobaczmy, jak to, czy to wyrośnie. Chodźmy po pierwsze sobie to podlać, bo to by fajnie wyglądało, jakby się podlało szybko. Okej, dobra. Ale kurde, ta palma to bardzo duża i te liście w ogóle też duże. Aha, aha. Tutaj mamy. Konewka jest. Jest, jest zrastać. Ej, dobra, jak na taką dostawę, to nawet jest fajnie. Ja zawsze tą krowę wyciągam, no. Okej, gdzie ja to dam? Ja to tutaj dam. No i będzie git. Dobra, bo tutaj postawiłem sobie te nasioneczka i dlatego. Ej, te bambusy to już bardzo dużo wyrosło. Może się pojawi zaraz wizja. Wow, ty, co tu? Ty, jakiś event jest? Ja się nie znam. Napiszcie w komentarzach, jak, jak ten księżyc i to wszystko to jest event, bo ja się nie znam, jakby co. Na tym wszystkim. Tylko mój kuzyn się zna. Więc dalej nic tutaj nie wyrosło. Kurde. Co ja wziąłem? No marchewki. Po co mi marchewki? One są słabiutkie. I ale co to jest? Okej, zobaczmy. Wo are you? Ja bym sobie dał po polsku. A nie, już ma. Ty czemu to? Ej, dobra, ej, patrzcie na jego garden. Co ma krzesło? Ty skąd on ma to? Przecież... Co? No nie chcę na tym krześle stawać. Ty, ale czekaj. Po jakim ją piszę? Jandel i Jandel. No, byliście na Jandelu? I na sami? Bo ja nie zdążyłem. No, jak byliście, to zostawcie tam lajka. E, ale kto się tutaj spina po moim bambusie? Ty spadaj z mojego bambusa. Ale co tam jest? Ty, widzicie to? Ej, nie, nie, nie. To coś nowego. Ja nie wiem, co to jest. Ja tu nigdy nie byłem. Garden Asia. Okej. What are you? Uh, I'm Guys Keeper. Coins, the step, the price. Your items. Useful. I dobra, teraz dajemy drugie. Co tu się stało? O nie, z piaskiem. Dobra. A to jest taki ala rebirth. Dobra. To jest taki...
To jest Rebirth. Dobra, ale Rebirth Grow Garden? Co to jest? Ty, ale ja nie mam takiej kasy. Dobra, ale teraz to piaskiem sypię, więc nie jest za dobrze. Ale to było ciekawe nawet. Po jakichś tam rogach nie ma. O, fan John. Okej, jednak nie. Dobra, wyszedł. Ale to było ciekawe. Nie, nie wiem, co to tam robiło. Ale to by było ciekawe sprawdzić. To na tyle. Pa, pa.